O, dostawa, świetnie. Rychło w czas. Dzień dobry. Poproszę, to twoje pieniądze. Dziękuję. Zrobiłam sobie prezent. Sprawdźmy. No i co my tu mamy? Wezmę to. Ojej, jakie ciężkie. To też wezmę. Zrobię zaraz coś fajnego. Gdzie są moje narzędzia? O, tutaj. Co my tam jeszcze mamy? Oczywiście różowy wałek i farba. Jestem gotowa do pracy. Zamierzam pomalować pokój na różowo. Naleję farby do pojemnika. Teraz wezmę wałek, zanurzę go w farbie. Troszkę się rozlało, ale nie szkodzi. Ważne, że będzie różowo. Moje ściany będą odjazdowe. Co ona robi? Jak to co? Robię sobie pokój marzeń. Ściany pomalowane. Teraz biorę się za łóżko. Kręcę kilka śrubek i wyjdzie mi super domek. Muszę tylko troszkę go udekorować. Zabawki, naklejka tu, naklejka tam. Mam też huśtawkę, zasłonki i pluszaki. Wow, wygląda super! Nie zaprzeczę. Mój domek jest wspaniały, jak z bajki. Hmm. Ja też na coś wpadłem. Zaraz kupię sobie narzędzia. O, już jest kurier. Dzień dobry, oto twoje zamówienie.
Thank you.
Dziękuję bardzo. Pieniądze. A ja zabieram się do pracy. Jakie ciężkie. No i co my tu mamy? O, czarna farba. Po co mi ten wałek? Nie potrzebuję go. Po prostu zrobię tak. No i proszę. A teraz rozmarzę farbę na ścianie. Jeszcze chwila i moje ściany będą zupełnie czarne. Jak odjazdowo. Dobra, co mamy dalej? Okulary budowlane. Bo przecież będę budować i piłować. Co będziesz robić? Odpiłuję coś tutaj, mam trochę roboty. Ej, uważaj! Nancy, nie słyszę cię! Będę miał wszystko czarne. Takie rokowe, łóżko, ściany i dekoracje. Wow, to jest niesamowite. Niewiarygodnie przytulne miejsce. Teraz już zawsze będę tu odpoczywał.
Okej, co by tu założyć? Może niebieski? Nie, nie pasuje. Nie ma mowy. Powinnam kupić sobie coś nowego. No cześć. Potrzebuję cię natychmiast. Oto i jest, mój ulubiony stylista. Witaj, witaj, wejdź. Chcę założyć coś superowego, pomożesz mi? Hmm. Oczywiście, moja droga. Zaraz zamienię cię w księżniczkę.
Let's go!
Najpierw cię zmierzę. Okej, wszystko jasne. Ten materiał będzie do ciebie pasował idealnie.
Okay.
Troszkę magii i voila. Ojej, spójrzcie na mnie, jestem księżniczką. No idealnie. Wow, jeszcze korona, wyglądam wspaniale. Jestem zachwycona. Teraz całkowicie pasuje do mojego pokoiku. Dziękuję ci bardzo. W razie czego dzwoń, moja kochana. Papa, idę pracować nad nową kolekcją. Do zobaczenia. Co tak patrzysz? Świetnie wyglądam, co? Ja też się przebiorę. Nie, to mi nie pasuje, to też nie. Kurczę, nic nie pasuje do mojego nowego pokoju. Ale zaraz to naprawię. Mam farbę w sprayu i koszulkę. A teraz mam kratę na brzuchu. Patrz, sport to moje drugie imię. O mój Boże, jesteś żałosny. Mam po prostu dobre poczucie humoru. Widzisz? Gotowe. Idealna czarna koszulka. Dżinsy też naprawię. Będą odjazdowe. Najpierw je trochę porwałem, a teraz pomaluję sprayem. Odlot, co? Na serio będziesz je malował? Oczywiście, czapkę też. Okej, metamorfoza prawie skończona. Muszę tylko dokleić kilka ćwieków. Prosto do mojej czapki. Wyjdzie mi niesamowita rockowa czapka. Super, co? O, łańcuch też pasuje. Spójrzcie, jaki ze mnie kolo. Wszystkie laski są moje. Tak, tak, wyglądam w tym stroju jak gwiazda rocka. Muszę założyć skarpetki. Ech, chłopaki, zawsze są tacy zabawni. Przecież boso jest niewygodnie. A gdzie moja druga skarpetka? Co robić? Kurczę, nie mogę jej znaleźć. Może jest tutaj? Albo tutaj? Gdzie ona się podziała? Tutaj też jej nie ma. Tu też nie ma. Kurczę. Ale mam pomysł.
Gwizdek w ruch? Właśnie tak. Przyszedł mój przyjaciel. Chodź tu, piesku, znajdź moją drugą skarpetkę. O taką. No dalej, dalej. Szukaj. Co, on na serio ją znajdzie? Zobaczysz. Ojej, to twoje zdjęcie. Ale ubaw. To straszne. Nie o to cię prosiłem. Idź stąd. Nie martw się, nikomu nie powiem. Patrz, poznaj moją świnkę. Jest naprawdę fajna. Nazywa się Baby. Zaraz znajdzie twoją skarpetkę, jestem pewna. Spróbujmy. Świnko, do dzieła. Nie takie rzeczy udawało jej się znaleźć. Ale mojej skarpetki nie znajdzie. Znajdzie, znajdzie. Zobaczysz, jaka jest mądra. A oto i zguba. Wow, rzeczywiście znalazła moją skarpetę. Fu, zabierz to ode mnie. Nie przesadzaj. Pora się troszkę podmalować. O, ciekawe kto to. Sprawdźmy. Wow, to dla mnie? Dziękuję bardzo. Narka.
Sorry.
Zobaczmy, co tu jest. Ojej, różne pluszaki. Tak bardzo je kocham. Rozgwiazda Patryk i cukierki. I jeszcze więcej pluszaków. Ale super. Zaraz będę się nimi bawić. Wypiję z nimi herbatę. Urządzę prawdziwe przyjęcie herbaciane dla moich zabawek.
Hooray!
Ale pyszne. A co ja mam robić? Wiem! Mam przecież fajowy samochód. Był srebrny, a teraz będzie czarny. No od razu lepiej. Przejdzie metamorfozę w super fajny sposób, dodam mu trochę ćwieków. No to ja rozumiem, odjazdowa fura. Uwaga, moja bryka wkracza do gry. Pokażę wam prawdziwą rockową imprezę. Maksymalna prędkość! Ja, ja! Co ty narobiłeś? Bingo! Prosto w dziesiątkę, trzeba to powtórzyć. Nawet nie śnij, daj mi tego pilota. Nie umiesz go obsługiwać. Auć! To boli! Ojej, co za guz! Pomogę ci, biedactwo, mam tu apteczkę. Nie martw się.
Czym cię wyleczyć? O, plaster! No jak? Dzięki, już mi lepiej. Proszę, to dla ciebie.
Yummy.
Dzięki! Ja też coś mam. Proszę, to dla ciebie. Super! Wyobraź sobie, co on powiedział. Ej, spójrz, nie zamknęła szafki. Sprawdźmy, co tam jest. Wydaje mi się, że to jakieś sejfy? W środku musi być coś bardzo cennego. Zajrzyjmy. Nie, stop! A... Gdzie jesteśmy? Wygląda na to, że nadszedł czas na challenge. Najpierw otworzę swój sejf. On się uśmiecha. Wow! Stos kolorowych popytów. Wspaniale! Dokładnie. To dobry moment, żeby je ponaciskać i trochę się uspokoić. Dziwne, dlaczego są takie miękkie? I tak ładnie pachną. Wiem, to żelek! Jest ich tak dużo. Mogę je zjeść wszystkie naraz. Naprawdę trudno jest się zatrzymać. Żelkowe popity są takie pyszne. Chyba zostawiła jeden. Pewnie dla nas, żebyśmy spróbowały. Spadajcie, to jest moje. Auć, to boli. Najwyższy czas dowiedzieć się, co mnie czeka.
Hmm.
Spójrzmy. Myślę, że to jest coś bardzo miękkiego.
Hmm.
O nie, to żywe robaki! Nie będę ich jadła. Nie chcę. One się ruszają. Nie martw się, już ich nie ma. Nie ma? Wszystkie są teraz na mnie. Pomóżcie mi. Chcą mnie zjeść.
Um.
Myślę, że odkurzacz może pomóc. Weź się wszystkie robaki w mgnieniu oka. One wyglądają całkiem zabawnie. Zwłaszcza ten, który udaje wąsy. Też się go pozbędę. Ojej, co robisz? Muszę jakoś wessać tego robaka. Gotowe. Gotowe. Usta Diany też już są gotowe. Żartujesz sobie ze mnie? Może sama spróbujesz tych wszystkich wspaniałych robaków? Częstuj się. O nie, one są we mnie! Co mam robić? Co za ohyda! Daj spokój, nie krzycz. Lepiej spójrz na to, co znajduje się w twoim sejfie.
Hmm.
A w sejfie czeka na mnie jakiś eliksir. Mam nadzieję, że nie zamienię się w żabę albo w robaka.
Hmm.
To dziwne. Na razie nic nie czuję. Jest tak samo jak wcześniej.
What?
Dziwne. O nie, coś się ze mną dzieje! Dziewczyny, pomóżcie! Myślę, że to eliksir zmniejszający. Jestem teraz wielkości twojej dłoni. Hmm. Chodź, podniosę cię. Zobacz, jaka jestem słodka.
Hey!
Nasze maleństwo. Au! Jeszcze gryziesz? To boli. Zajmę się tobą, maleńka.
Hmm?
Będziesz walczyła z prawdziwym wężem. Myślisz, że się go boję? Mogę go zniszczyć w jednej sekundzie. No ciekawe, kto wygra. Tego jeszcze nie wiemy, ale myślę, że robak jest silniejszy. Robak? Już go pokonałam. A masz i jeszcze raz. Wow, ona naprawdę wygrywa. Miałyście wątpliwości? To była naprawdę fajna walka. Widziałyście, jaka jestem silna? Tym razem to ja mam coś dobrego, więc pierwsza otworzę mój sejf. Super, to jest mój ulubiony napój z Marsem. Uwielbiam je. Na co ja czekam? Czas się napić. To dziwne, dlaczego nic nie leci? Głupia butelka. Serio nie rozumiesz? Daj, pokażę ci, jak się pije.
What?
Ty?
Okay.
Na pewno. Trzymaj. Żartuję. Jeszcze czego? Nie dam ci się napić, to jest moje. I bez twojej pomocy sobie poradzę. Jesteś taka chciwa. Dam ci nauczkę. Będziesz wiedziała, że trzeba dzielić się z przyjaciółkami. Co zrobiłaś? Teraz jestem cała mokra i nie mam co pić. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. Dobra, przestań marudzić. Poproś Dianę, żeby otworzyła swój sejf. Co? Ryba? O nie. Dobrze, że nie jest nasza. Jak śmierdzi. Ale i tak musisz ją zjeść. Takie są zasady. Przecież wiem. Spróbuję. To jest okropne. Nie będę tego jadła. Nie dam rady. Co to znaczy, że nie będziesz? Takie są zasady, a więc jedz. Dobra, dobra. Muszę to zrobić jak najszybciej. Dobra, skończyłam. Auć, po co mi ten szkielet? Zabierzcie go ode mnie. Przestań się śmiać, Mary. Otwórz swój sejf.
Hmm?
Z przyjemnością.
What?
Co to jest? Jakiś cukierek? To znaczy, uwielbiam je, ale dlaczego tak mało?
Hmm?
Smakuje normalnie. To po prostu dobry cukierek.
W sumie jestem zadowolona. Patrzcie, te cukierki rosną mi na buzi. I na rękach. To jest takie fajne. Naprawdę fajne. Dasz mi spróbować?
Please. Okay.
No pewnie. Wspaniale. Słuchaj, teraz ja też jestem cała w słodyczach. Diana, chcesz trochę?
Hey.
Nie, dziękuję. Nie będę jadła twoich pryszczy. Po raz kolejny jako pierwsza otworzę sejf.
Hmm?
Myślę, że wszyscy się z tym zgodzą. To się nazywa prezent.
Wow.
Nigdy nie można mieć zbyt dużo iPhone'ów. Jakie piękne zdjęcia robi. Spójrzcie tylko. Ja też chcę taki, zrób mi zdjęcie. Odejdź i nie psuj mi fotografii. Oddaj to, to moje. Chcę zrobić sobie selfie. Dziewczyny, przestańcie się kłócić, dajcie mi to. Wy ustalcie sobie, czyj to telefon, a ja w tym czasie sobie pogram. Jak śmiesz! Daj mi to, to moje. Co zrobiłyście? Mój nowy telefon. Gdzie on jest? Ups, chyba nie jest w najlepszym stanie. To wszystko twoja wina.
Boogers.
Co zrobiłyście? Nie mam już iPhone'a. Rozbił się. No to czas, żebym to ja otworzyła swój sejf.
Okay.
To dziwne, dlaczego jest pusty? Zobaczmy, co tam jest.
Okay.
O nie, to żaba! Boję się ich. Pomóżcie mi, zdejmijcie to z mojej głowy. Fu. Ja też nie chcę tego zwierzaka. No już, spadaj stąd.
Hey, you!
Ja też jej nie potrzebuję. To twoja żaba. A ja mam ją zjeść? No nie ma mowy. A jeśli to zaczarowany książę? A ja będę prawdziwą księżniczką? Trzeba to sprawdzić.
Okay.
What's the matter with you?
Mm, no daj buziaka. No i gdzie jest twój książę? Coś się nie zmienia.
Okay. Hmm?
No to teraz moja kolej sprawdzić, co jest w moim sejfie. Ojej, to jakiś dziwny rodzaj kapelusza. Co ja mam z nim zrobić?
Um, uh, um,
Nie mam pojęcia. A co ja mam zrobić z tą żabą? Przykro mi to mówić, ale chyba twoja żaba zamieniła się w kamień. Kamień? To dziwne. Dlaczego jest brązowy?
uh, um,
Wiem! To czekolada! To nie jest zwykła czekolada, to pyszna czekolada!
Słuchaj, czy twój kapelusz może to zrobić z moim iPhone'em? Sprawdźmy. Działa! Jakie to fajne! Teraz mam czekoladowego iPhone'a. W dodatku jest pyszny. Czyli mój kapelusz nie jest taki bezużyteczny.
Um, uh,
Ale czy mogę go nosić? Myślę, że wszystko okej. Ojej, mamy teraz czekoladową Mary! Zjedzmy wszystkie jej palce.
Okay.
Przestań, zdejmij jej ten kapelusz z głowy. Wtedy będzie taka jak zawsze. No dobra. Uf, dziękuję, uratowałaś mnie. Myślałam, że na zawsze zostanę czekoladą. Tym razem to na mnie czeka smaczny poczęstunek. Mam nadzieję, że będzie tam coś mega pysznego. O, to Nutella, uwielbiam ją. Mam ochotę zjeść cały słoik.
Wow.
Oj, przepraszam, to było niechcący.
Um, uh,
To nie znaczy, że możesz nią we mnie rzucać. Daj spokój, nie obrażaj się. Jestem po prostu oszołomiona tym, co mnie czeka. Jestem pewna, że Nutella jak zawsze będzie pyszna. Ja też chcę. Chcesz, ale nie dostaniesz, to moja Nutella. Na moim nosie została kropelka. Fajnie. Wielkie rzeczy. A ja mam całe ręce w Nutelli. Tak, widzimy to, jesteś w niej cała.
Hmm?
Teraz trzeba po nią sięgnąć głębiej. O nie, moja ręka! Chyba utknęła.
What?
Żarłok, musisz mnie jeść. Zamiast się śmiać, to mi pomóżcie. Pomóż mi. Wyciągnij ten słoik. Próbuję. No dalej, damy radę, damy radę. Ciągnij! Ojej! Super! Mamy teraz mnóstwo Nutelli. Pospieszmy się i zjedzmy wszystko. Nic mi nie jest. Nie martwcie się o mnie, ja żyję.
What?
Wszystko zjadłyście? No jak tak można? O, mam jeszcze trochę czekolady. Mogę ją jeść prosto z ręki.
Come on!
Okay.
Kiedy ty będziesz jadła, to ja sprawdzę, co na mnie czeka. I to chyba jest coś śmierdzącego. O nie, to ser! Nie chcę go! Ale musisz. Nie chcę go jeść, proszę, miejcie litość. On jest taki paskudny. Nie gadaj tyle do dzieła. No dalej, gryź w końcu. Fuj, co za ohyda. Tak, to wygląda po prostu obrzydliwie.
P U.
I tak smakuje. Nie mogę tego przełknąć. To jest zbyt paskudne.
Dobra, jakoś dałam radę. Super, teraz dowiedzmy się, co na mnie czeka. Ojej, chyba musimy lecieć. Ciekawe, co jest pod tymi pokrywkami? Fu, nigdy nie widziałam tak paskudnego, dużego lizaka.
Oh no!
Mój też jest taki sobie, ale przynajmniej nie jest tak duży. Dziewczyny, no tym razem miałyśmy pecha.
What?
Ale największego ma Candy. Zgadza się. Ale to ty zaczynasz, bo masz najmniejszego lizaka. Spróbujmy. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję. Nie miałam pojęcia, że jest taki dobry. Ojej, mucha chyba ożyła. To takie obrzydliwe. Miałam w ustach żywą muchę. Dlaczego się śmiejecie? Poli, twoja kolej. Czego właśnie się bałam? Mam nadzieję, że ten skorpion mnie nie urządli. Ale lizak rzeczywiście smakuje całkiem nieźle. Nie mogę się doczekać, kiedy go zjem w całości.
Uh-oh!
Ojej! Chyba zapomniałam o niespodziance w środku. To prawdziwy skorpion! I właśnie urządlił mnie w nos. To tak boli, mój biedny nosek. Ale z was, koleżanki, jeszcze się śmiejecie. Candy, czeka cię ten sam los. Niby dlaczego ryby nie gryzą? Są po prostu obrzydliwe. Miałyście rację, lizak rzeczywiście smakuje całkiem dobrze.
Oh man!
Mam pomysł. Poli, podczas gdy ona je, zagrajmy w coś. Poli, przestań spać, obudź się. Candy już prawie skończyła.
Oh, come on!
O, dlaczego tracę na to tyle czasu? Jest świetny sposób na to, aby zjeść tego lizaka znacznie szybciej. Ojej, ostrożniej z tym! No dobra. Teraz, dziewczyny, nie będziecie musiały tak długo na mnie czekać. Pyszności. Naprawdę, jestem bardzo zadowolona. Ej, a co z rybą? Miałam nadzieję, że o niej zapomnicie. Jest taka paskudna. I śmierdzi. O mój Boże, ona żyje! I w dodatku uderzyła mnie ogonem. Candy została pobita przez rybę. To wcale nie jest śmieszne, zaraz ją za to zjem. Oj, chyba troszkę się pospieszyłam, jest zbyt ohydna. Prawie zwymiotowałam. Ale i tak trzeba ją dokończyć. Wiem, jak zrobić to szybko. Fuh, gotowe. To było obrzydliwe, ale udało mi się. Ej, następnym razem bądź ostrożniejsza. Ups. Chcę być pierwsza.
Okay.
Ojej, po prostu kocham Twixy. Pyszności. Ja też je uwielbiam, ale dlaczego mój jest taki mały? Co za pech.
Awesome! Come on!
Wow, zobaczcie, jakiego giganta ja dostałam. To się nazywa baton. Zara, ale ty będziesz pierwsza jadła.
Okay.
Chętnie. Mam nadzieję, że moja czekoladka jest przynajmniej najsmaczniejsza. Jedzenie jej rękami jest dosyć trudne, więc zrobię to pensetą. Spróbujmy. Nieźle, jest naprawdę dobra. Szybko sobie z nią poradzę. No to teraz ja. Już nie mogę się doczekać, kiedy zjem tego ogromnego batona. Lila, czemu rozrzucasz opakowania? Co za brak kultury. Chciałam tylko wziąć szybkiego gryza mojego Twixa. Jest niewiarygodnie pyszny. Mam ochotę zjeść go naraz. Ej, ostrożnie! Rozrzucasz czekoladę we wszystkie strony. Pyszną czekoladę, czy to źle? Oj, zmęczyłam się. Nie tak szybko, trzeba dokończyć drugą część. Spróbuję. Znam jeden sposób, dzięki któremu można zjeść coś naprawdę szybko. Oj, nie udało się! A właśnie, że się udało. Potrzebowałam tylko pomocy. Co z moją szyją? A! Nie martw się, pasuje ci. Teraz moja kolej na jedzenie czekoladek. Ale najpierw użyję ich do zrobienia psikusa Lili. Ciekawe, czy wyglądam jak wampir z kłami? Tylko dlaczego twoje kły są brązowe? Przynajmniej wszystkich rozweseliłam. Teraz można jeść czekoladę. Pyszności. Nie ma nic fajniejszego niż batonik Twix. No i zostało tylko oblizać palce. Co czeka nas tym razem? To wszystko? Ale pestek z arbuza nie da się jeść. A ja mam prawdziwego arbuza, a raczej jego kawałek. A ja dostałam całego arbuza, ale jako pierwsza będzie jadła Poli. Zgadza się, bo ja tu jestem najgłodniejsza. Pyszności! Jaki soczysty i słodki jest ten arbuz. Szybko sobie z nim poradzę.
Oh, really?
Tylko co zrobić z pestkami? Lila, pomóż mi! Okej. Poli, twoje pestki przebiły się przez skorupę mojego arbuza. Teraz wiem, że w środku jest cała masa kolorowych cukierków. Mmm, są takie pyszne. Dobra, nie będę się ociągać. Zjem wszystkie cukierki naraz. Co za uczta. Coś mi mówi, że skórka tego arbuza jest równie smaczna jak jego wnętrze.
I miałam rację, jestem zachwycona. Ale miałam farta. Dziewczyno, jestem taka pełna. Zara, czas na twoją pesteczkę. Jedzenie pestki arbuza jest dosyć dziwne. Ona nie może dobrze smakować. Ale wiem, co można z nią zrobić. Może wyhoduję sobie prawdziwego arbuza. Babcia nauczyła mnie, jak prawidłowo dbać o rośliny. Zara, ostrożniej! Rozsypujesz ziemię po całym stole. Aj, dostała się nawet do naszych ust. Teraz trzeba włożyć pestkę do dołka, który zrobiłam, i głęboko zakopać. Właśnie tak. Potem już tylko podlewać. Teraz trzeba poczekać.
Awesome!
No dalej! Ojej, jak szybko poszło! Nie wierzę, że jej się udało. Wow, wyrósł mi arbuz! Teraz czas podzielić go na kawałki, żeby wszystko łatwo można było zjeść. Wreszcie mogę się cieszyć świeżym, słodkim i soczystym arbuzem.
Cool!
Co za uczta! Jestem szczęśliwa. Zara, jest tak zabawnie.